Siema, z tej strony wędkarstwo. Jak wam opisałem, jestem na łowisko Milewko. Zobaczę, co nam tutaj wesnę. To jest takie łowisko całkiem. O, tak wygląda. No, zobaczymy, co już nam będzie brało. Jestem na, na tym, na grunt przyszłem i na spławik. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowana i komentowana. No i jak już będzie, jakiś będzie moment brana ryby albo coś, to się wrócimy za niedługo. Na razie nie ma. No i dziękuję na, za chwilę. Już. E, płotka mała. Pokaż te kamery. Dobra, ja wezmę. Ja powiem. Oto taka mała bliżej mnie. Oto taka mała płotka. Myślałem, że coś większego będzie w sobie, ale taka mała płotka, ale coś zawsze jest. Zobaczymy, może już na grunt wejście, zobaczymy. Ja ci pokażę. Zobacz, jest tu. Ło, taka, ło, płot. Kurwa, głupia płot, taka płotka. Mała, ale jakoś się poszło. Zobaczymy na grunt, bo na razie nic nie bierze na grunt. Dzięki, zobaczymy do następnego brana. Wyłącz. Zobaczymy. Taka mała płotka kolejna. Po tylu czasach, po tylu minut. Już druga, zobaczymy co dalej. Dam znać wam kolejny raz, jak się już wezmę. No. Słabo widać, a?
No.
Ja, słabo widać. Słabo widać, no dobra. Dobra, wyłącz. Dobra. Tak się było widać. Widać ją? Pod światłem tam.
Co to za ryba? Płoć. Panowie. Ała, o, kurczę. Widzowie, to taka, takie ryby na razie biorą. Chciałem zostać na dłużej, ale takie ryby na razie biorą. Płotki. Już nie wiem, która to płotka. Zobaczymy się do, następ, do następnych plan, to do dwudziestej drugiej po sesji ja jestem do domu. Dobra. Dzięki, do zobaczenia wkrótce. Już możesz. No, widzowie, na dziś kończymy na łowisku Milewo. Teraz, teraz jestem do domu, bo zimno już jest, dwanaście stopni. No, zapraszam was na te łowisko Milewko, nie w Milewo, tylko u Mil, ten, Milewko. No i tutaj pozdrawiam pana właściciela Dawida. Dziękuję, że mogłem tu przybyć i zobaczyć, jak tu jest. No i na pewno nie, jeszcze następnym razu wpadnę. Jeszcze nie raz wpadnę tutaj do pana. Mam nadzieję, że pan to będzie oglądał. Dziękuję panie Dawidzie, do widzenia. No i zapraszam was do subskrypcji kanału Wędkarstwo i ulajkowania, bo chciałbym sto subów zdobyć na, na tym kanale. Na głównym kanale to jest sześćset osiemdziesiąt pięć. No. No i zapraszam na ten, te, na to te, kurczę, łowisku Milewko. Patrzcie, jak się tak po ciemku wygląda. No i teraz będziemy łączyć się z nagrywanym. Dzięki i na razie, do następnego. Teraz będzie następne łowisko Milewko. Milewo. To jest Milewko, Milewo albo Huta Chojno. Zobaczymy, co tam w planach będę miał. Dzięki za oglądanie, na razie, siema.